Cześć, strony Qenex i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno był film ze starych filmów, dlatego drugi, jak i prawdopodobnie już ostatni film na tym kanale związany z starymi filmami. Po prostu więcej filmów trochę chyba nie ma sensu robić, dlatego po prostu postanowiłem, że zrobię jeszcze jeden, ponieważ odkopałem jeszcze wiele innych ciekawych materiałów starych, z mojego starego kanału. Dlatego ja was zapraszam do oglądania. Zobaczymy, co tutaj tak naprawdę ciekawego mam jeszcze. Stary ja, tak zwany Kubek, bo kiedyś tak się nazywałem, Kubek, to co ma nam do pokazania? Zobaczymy i względem tego wy napiszecie w komentarzu, czy jestem dobrym influencerem, czy jestem dobrym Jupiterem. Bo może nie jestem, może stary ja <laughs> był lepszy, może uważacie, że stary ja powinien wrócić właśnie taki wiecie, taki... Ciężko mi powiedzieć w ogóle, jak to nazwać, co zmienia faktu, że zostaw suba, łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o tym myślisz, a ja cię zapraszam, widzu, do pierwszego filmu, pierwszego filmiku, który jest Ice Challenge, ale zimno, wbijaj. Tak jak jest tytuł, w sensie tak jak jest nazwa filmu, taki był tytuł filmu na YouTube, więc czy to jest dobra nazwa na film? Nie wiem, sprawdźmy. Ice Challenge kiedyś, I jak kiedy to było? Też 7-8 lat temu. Ice Challenge.
Robi Ice Challenge.
Pamięta ktoś taką zabawę jak Ice Challenge jeszcze?
Ice Bucket Challenge. No dawaj. Dawaj.
On się boi, on się boi.
<laughs> Ale beka. Już? Już. To kończymy dzisiejszy odcinek.
Taki krótki film.
Na razie.
Dobra, myślę, że tą miną podsumujemy pierwszy filmik. Pierwszy filmik, podsumowując, jest po prostu nostalgiczny, nostalgiczny, ponieważ nie wiem, czy ktoś z was będzie pamiętał. Raczej wiele osób będzie pamiętało. Coś takiego jak Ice Challenge, wiele influencerów je robiło. Tutaj pan montażysta wam wrzuca jakieś przebitki. Ja również go zrobiłem jak dobry influencer za trendami podążający. Więc co, no przejdźmy może do kolejnego filmu. No i przejdziemy do... Mamy kolejny film, tak zwany start mojego serwera Mega Drop. <laughs> Na Titanexie miałem kiedyś serwerek i tak wyglądała reklama tego, taką pierwszą reklamę swojego pierwszego projektu w Minecrafcie, mając, nie wiem, z 10-11 lat robiłem, już wtedy coś tam sobie działałem, więc zobaczmy, co tutaj mam do zaprezentowania. Okej.
Okej.
Najlepszy serwer Megadrop.
Najlepszy serwer Megadrop.
Ogarnięta administracja.
Ogarnięta administracja.
Ogarnięte autorskie pluginy.
Ogarnięte autorskie pluginy z internetu zrobione przez 3 inne osoby.
Ogarnięte craftingi.
Ogarnięte craftingi, yo. No coś niesamowitego, tak? Lobby, widać, że ten spawn, tak naprawdę nie lobby, jest naprawdę Pro HC.
Serwer nazywa się prohc.tasyrf.com.
Wizu, wbiłbyś na taki serwer? Wbiłbyś na mój serwer w Minecrafcie? Jakbym zrobił serwer w Minecrafcie, wbiłbyś na serwer Megadrop? Byśmy robili gildię i tak dalej. Wbiłbyś zrobić taki serwer jak tutaj? Odwzorować spawna sprzed 6-7 lat?
Live odbędzie się o 17
Nie ma sprawy, napisz w komentarzu. A może to zrobię?
z startu edycji, więc start edycji też o 17.
Start edycji o 17. No dobra, dobra. Tu jeszcze masz do zaprezentowania jak to piękne coś. Piękne schodki, z których się zrzucało ludzi. Nie pamiętam, jak to się nazywało, ale swoje czasy na Minecrafcie, na Megadropach miałem. O, piękny montaż. Piękny montaż, tutaj piękne wejście w podłogę. Uwaga, zejście w dół. Boom.
Gildie
Gildie, ale jaką jakość ten film miał, jaką jakość.
i wiele więcej.
4K Ultra HD. Ultra HD, 4K. Tak bym to nazwał, dosłownie. No.
By dołączyć do Discorda serwerowego, link w opisie.
Nie działa już. No i co na tym się zakończy? Bardzo prawdopodobne. A nie no, spoko. Spoko. Pokażmy wchodzenie, pokażmy bloki, te piękne piksele. To jest coś. Ja zaraz od tych obrotów zrezygnuję z dalszego oglądania, pójdę do toalety, wydalić swoje jedzenie, które zjadłem.
Się nie wczytało, ale niestety, ale tutaj można będzie zobaczyć, że jakie itemy są potrzebne, by zdobyć gildię.
No, spoko.
Oczywiście osoby, które mają VIP-a i powyżej, czy tam od SVIP-a, to zdobywają o pół taniej.
Okej, spoko.
Link do strony serwerowej też w opisie.
Spoko.
Zapraszamy na serwer.
A, no dobra, takie piękne zakończenie z takim, bym powiedział, niezmontowanym końcem. Tak naprawdę film niepocięty, niezmontowany. Słychać, jak ruszam mikrofonem, jak coś tam majtam. Nie ma problemu, to się nazywa YouTube, to się nazywa twórczość. Wizu, nie ukrywajmy, tak naprawdę ta twórczość to była twórczość, którego każdy oczekuje, każdy starszy widz chciałby zobaczyć, a nie teraz pomontowane, tu dopamina, tu te TikToki, tu wszystko, srysz to. Po prostu, wszystko aktualnie rozwala, tak jakby jest za bardzo. A tu doceń trud i starania włożone w tą paczkę, zostaw subskrypcję.
Tu już miałem nick Qenex. To już był moment, kiedy mój nick był nickiem Qenex, więc to może nie było 7 lat temu, tylko z 5-6 lat temu. Jak dobrze pamiętam, jak pobierałem, to był 2018 rok, więc w sumie filmy wtedy już były pomontowane, jakkolwiek był ten montaż na tym YouTubie, ale może nie było tego, co jest aktualnie, może tak to nazwijmy. No i jesteśmy, widzów, w kolejnym filmie tak naprawdę, już film za filmem, krok po kroku, coraz dalej, coraz bliżej celu tak naprawdę. Co zmienia faktu, że mamy specjal na 30 subskrypcji, plus głupia miniaturka. Miniaturkę widzicie teraz, jaką tam wrzuciłem. No, powiem wam tak, jeżeli uważasz, że to jest głupia miniaturka, no to myślę, że możemy się zgodzić, że nie jest to miniaturka aktualnych czasów. No wtedy to myślę, że przeszłaby ta miniaturka i kto by pomyślał, że wtedy, robiąc specjal na 30 subskrypcji, aktualnie będę miał prawie 14 tysięcy. Nie 14, tylko 14 tysięcy już subskrypcji i miesiąc za miesiącem ich będzie coraz, ale to coraz więcej. Dlatego ja Ci jeszcze raz dziękuję za to, że jesteś. Strzel suba, ponieważ ten kanał tworzymy razem. No i co? Film kolejny.
Do mordeczki. Dzisiaj nagrywamy vloga i specjal z 30 subów.
O, vlog.
Pokazuję twarz. Dobra.
Tak, to jest film, na którym pokazałem twarz, widzowie. Face reveal na 30 subskrypcji. No, na tym kanale face reveal będzie dopiero na 20 tysięcy. Dlatego wiesz, co robić, żeby zobaczyć moją twarz.
Dajcie łapkę w górę, subskrypcję i...
Młody wie, co robi, wie, co mówi.
No kurde, dobijmy do 50. Będzie następny specjal.
Dobijmy 50 tysięcy teraz.
I chciałem wam powiedzieć, że otwieram nowy serwer survivalu mcsurvival.pl.
Tak, ponieważ ja w ogóle, widzowie, jakieś bardzo dużo bawiłem się robieniem serwerów właśnie w Minecrafcie, czy to później robiłem serwery w FiveMie, dzięki przez to w ogóle nauczyłem się samemu coś programować, właśnie ja byłem samoukiem, no i dzięki temu, że ja sobie tam działałem i tak dalej, to sobie nauczyłem się wielu rzeczy. Żaden serwer mi nie wyszedł na jakąś większą skalę, prócz serwera w FiveMie. Serwer w FiveMie był duży, natomiast w Minecrafcie żaden serwer mi nie wyszedł, ale z każdego projektu, z każdego tutaj działalności mojej, z każdej próby zrobienia czegoś wynosiłem lekcje. Dlatego wy też nie bójcie się próbować, jak jesteście młodzi. Próbujcie, róbcie, nie wiem, serwery, z każdej rzeczy wynieście lekcje. Nawet jeżeli stracicie 100, 200, 300 zł na tym, no to kurczę, no bądźmy szczerzy, jesteśmy na tyle młodzi, wy jesteście na tyle młodzi, że warto, żebyście sobie popróbowali, bo nawet te 200 zł to przynajmniej jakąś lekcję. Co zrobiłeś źle, przez co w kolejnych projektach, jak będziesz coś robił, nie będziesz totalnie popełniał tego błędu, który spowodował, że wcześniej ci się nie udało. Dlatego warto próbować, warto sobie działać, a my oglądamy dalej.
maxcraft.pl.
Maxcraft tym razem. Okej, inny hosting.
Zapraszam, my tam sobie gramy, nagrywamy jakieś odcinki, będziemy nagrywać i
No i...
jak dobijemy 50 subów, wezmę zimną wodę.
O. Czyli ten film był przed filmem z Ice Bucket Challenge. I na Ice Bucket Challenge dobiłem te 50 subów. Brawo dla mnie! Brawo!
Jest już zimno, więc to będzie bardzo dobry challenge na tą porę.
Też tak myślę.
Wezmę całą michę zimnej wody, jak dobijemy 50 subskrypcji i wyleję
Był bardzo dobry. Nie był dobry. Nie róbcie tego, nie róbcie czegoś takiego. To jest... Ice Bucket Challenge nie jest dobry w zimę jak coś, widzowie. Nie polecam w zimę testować tego challenge'u.
całą na siebie. Co więcej mogę powiedzieć, no. Jest tak. I zapomniałem, jak zazwyczaj.
No, to teraz mi się zdarza zapominać, że coś mówię, nagle zapominam, co chciałem powiedzieć. Widać, że to jestem dalej młody, young, kurde, young Kubi, young Qenex, young Kuba. Kurde, no ja byłem przystojny, ja się dziwię, że jak to jest, że ja nie miałem dziewczyny? Jak to jest? Pisaliście w ostatnim filmie, że przeszedłem glow upa. Nie powiedziałbym, myślę, że Young Kubi tutaj powodzenie u kobiet miałby tak wielkie, ale to tak wielkie, że każda by się przed nim kłaniała, nie? Naprawdę.
Będziemy mieli zamiar, będzie taka seria, co jest w pudełku, pewnie znacie od dużo youtuberów. No i dobra.
Nie zrealizowałem tego odcinka.
Co jest w pudełku na razie nie będzie ze zwierzętami, ale może też będzie. Dobra, to nara, pamiętajcie o łapce w górze, subiku, no i pa.
Nara. Czas przejść do kolejnego i przedostatniego filmu, ponieważ razem przygotowałem ich 5. No i mamy kolejny film. Wszystkiego najlepszego w nowym roku, 2018. Czyli jest to film z 2017 na 2018 rok. No kurczę, czas leci bardzo szybko. Zobaczmy. Fajerwerki. Fajerwerki. Tu byliśmy u znajomych na właśnie Sylwestrze, ponieważ oni mieli na Wilanowie, tam na dachu tak naprawdę mieli mieszkanie, w sensie mieli wyjście na dach w mieszkaniu i tak dalej i wyszliśmy wtedy na dach, na taki ich dach, nie? Tam jakieś dzieci, a może to byłem ja, może ja tam biegłem jak Formuła 1.
Szczęśliwego nowego roku!
A jednak nie, ponieważ ja gadam teraz, myślałem, że może ja tam byłem Formułą 1, tak, tym takim ślimakiem Formułą, takie... Dobra, nieważne, jestem idiotą, co ja robię w ogóle?
I za chwilę pogadamy dalej.
Wygłupiam się, przepraszam bardzo, jest druga w nocy, ja za aktualnie w sumie 5 godzin będę w szkole, nie, za 6 godzin będę w szkole.
Krótki odcinek. Może jakaś świetna jakoś nie będzie, bo akurat nie mam kamery, więc nagrywam z telefonu.
Nigdy nie miałem kamery jak coś takiej wtedy, nie? W takiej specjalnej, specjalistycznej. Cały czas nagrywałem z telefonu, ja nie wiem, co on gada. Albo nie, miałem kamerkę specjalistyczną, taką starą w 15-letnim laptopie, wtedy 15-letnim laptopie, teraz już trochę starszym, bo już moglibyśmy powiedzieć, że <laughs> ponad 20 lat ma na karku. I tak, to była ta specjalistyczna moja kamerka z właśnie monitora, w sensie z laptopa.
Ale nie wiem, czy w ogóle mnie słychać, bo kompletnie zapomniałem wziąć mikrofonu.
Takich mikrofonów do telefonów też specjalnych nigdy nie miałem. Teraz mam, ale wcześniej nie.
Napiszcie, jak wam minął nowy rok.
No właśnie, widzu, napisz mi, jak ci mija ten rok, ponieważ już wielkimi krokami zbliżamy się do nowego roku. A w nowym roku, w roku 2025 będzie co? Live na pewno przedłużany, ale to w wakacje dopiero. Kto czeka na live'a przedłużanego, niech napisze to w komentarzu. Chcę wiedzieć, ile osób z tego odcinka czeka na live'a przedłużanego. To może się dogadamy, może coś podziałamy, może wcześniej. Nie wiem, nie wiem, nic nie obiecuję, ale wiesz, co mogę ci obiecać, widzu? Że ty 6 grudnia na Mikołajki masz zapisać sobie ten termin na moim kanale. Coś dużego, coś wielkiego, coś, co było i co było obiecane, że będzie w tym roku. Coś o sezonie drugim. A czego? Możesz się domyślać, więc zapisz sobie ten termin.
Dobra, to za chwilę się widzimy już w pokoju.
O!
Jeszcze tutaj jest jakieś...
Ty! Qenex! Znaczy, chyba wtedy jeszcze Kubek? Albo już Qenex? Nie wiem. Kurna, cięcie zrobiłeś w filmie. Podejrzewam, że po prostu zatrzymałeś nagrywanie w... Jak macie telefon, to możecie zatrzymywać nagrywanie, że nie musicie przerywać, tylko można zatrzymać. Więc obstawiam, że właśnie to zrobiłeś, że zatrzymałeś, co nie zmienia faktu, że już jest progres. Piękne fajerwerki, przepiękne.
Dobra, się widzimy za chwilę.
Kurna, jakie kolejne przejście. Co prawda nieodwrócona kamera i trzeba było przejść telefonem, zrobić obrót, ale damy tutaj możliwość takiego błędu, nie? No i wszedłem do jakiegoś pokoju, pewnie jakiejś, nie wiem kogo, córki pewnie tych, właścicieli mieszkania, znajomych naszych.
Wiem, nie jestem w swoim domu, jestem u rodziny. Życzę wszystkim widzom, którzy są od kilku miesięcy tych
To nie była rodzina jak coś. Nie była jak coś. Totalnie nie była to rodzina.
nowego roku, osobom, które oglądają ten film, też nowego roku mojej rodzinie, wszystkim osobom, które mnie
Ja też wam życzę, widzowie, wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku w listopadzie, ale już wam życzę wszystkiego najlepszego nowego roku, samych sukcesów, bo chyba o to chodzi. Szczęścia,
wspierają, na przykład Jerzykowi,
spokoju,
O demolce nie mówmy. Raz kiedyś nagraliśmy jeden odcinek, ale już jest skasowany, więc...
O, Demolka, Demolka, nie wiem, kim byłeś, ale ewidentnie mamy beef, więc stary, szykuj się, bo niedługo wyjdę z Demolką, pewnie chodzi o Demolkę z tego filmu Ralph Demolka. Jak nie wiecie, to tutaj macie, co to był za film i co to była za postać, więc stary, uważaj, bo niedługo spotkanie na fejmie i będziemy się napierdzielać, tylko mam wrażenie, że mogę to przegrać, ale to mniejsze.
Ale osobom, które mnie wspierały i życzę nowego roku. Po prostu życzę nowego roku.
Okej, powiesz nam coś nowego? Czy będziesz mówił w kółko wszystkiego najlepszego w nowym roku, wszystkiego najlepszego?
Życzę, żeby ten rok był udany, najlepszy.
I pozytywnie.
Więc dobra, krótki odcinek, ale huśtam się, więc życzę nowego roku.
Qenex, czy tam Kubek, nie wiem, jaki miałeś nick, Kuba po prostu.
To co? Pa!
Papa, papa, huśtaj się dalej, stary. Miłego huśtania, a my przechodzimy chyba do kolejnego filmu. No i widzu, mamy ostatni tak naprawdę film. Ostatni już na dzisiaj film. Czy będzie jeszcze kolejna część tego? Wątpię. Może będzie za, nie wiem, miesiąc, dwa, a może nigdy, a może za pół roku, a może za rok, nie wiem. No, musiałbym się dokopać do jeszcze kolejnych filmików, a nie widziałem nic ciekawego do pokazania wam, żeby było jeszcze.
Z tej strony Kubek, dzisiaj robimy mały opening, recenzja mikrofonu Novox NC1, więc chyba możemy zacząć.
Opening mikrofonu Novox NC1. Okej. A czekaj, jaki miałem nick?
Cześć, z tej strony Kubek, dzisiaj robimy
Okej, ale jakie przywitanie tak naprawdę przepiękne. Cześć, z tej strony Kubek i kolejny film na moim kanale.
mały opening, recenzja
Nawet ja teraz tak nie mówię. A może widzowie chcielibyście, żebym na którymś filmie się przywitał? Cześć, z tej strony Kubek. Uważacie, że to dobry pomysł?
mikrofonu Novox NC1, więc chyba możemy zaczynać. Dobra, jesteśmy z powrotem. Mamy na początku rączkę do mikrofonu, tylko żeby po prostu taki pop filtr.
Ja tak rudego aktualnie klepię. Lekko przewinęliśmy film, a
A
Jak lizak lub wata cukrowa.
no właśnie
nie wnikam, co ja zrobiłem z tym pop filtrem. Jak... Nieważne, nieważne, nieważne.
odcinek, bo mam maszynę do waty cukrowej i sam mikrofon.
Brawo, Qenex, masz mikrofon.
Nasz skarb.
Przewinęliśmy lekko wam, panem montażystą tutaj, ponieważ nic się za bardzo nie działo, po prostu otwierałem paczka za paczką.
No, około 400 zł.
Jeju, Qenex, to, czy znaczy Kubek, przepraszam, Kubek, to nie było okej. To nie było okej. Stary, chwalenie się, ile wydałeś na mikrofon i tak dalej, ile wydałeś na co, nie jest, jakby nie ma co się chwalić. Tyle, ile wydałeś, powinien zostawić dla siebie. No ale takich rzeczy właśnie nabiera się z życiem, uczy się tego. Nie ma sensu się chwalić. Po co? Po co się chwalić?
Tak na bogato zapakowane.
Tak na bogato zapakowane. To ty chyba Qenex wtedy jeszcze, znaczy Kubek, to ty wtedy nie wiesz, jak wyglądają zapakowane sprzęt od Kruxa.
Jakby kurde ten mikrofon kosztował kupę pieniędzy. Nie chciałem kupować Blue Yetiego, ponieważ no za takie pieniądze ten mikrofon jest o wiele lepszy, bo te audio jego, a Blue Yetiego to jest
No, nie zgadzam. Teraz z aktualną wiedzą nie zgadzam się. No, Blue Yeti jest lepszy stanowczo od Novoxa NC1. W sensie do grania i gadania z kumplami na Discordzie Novox jest totalnie wystarczający. Ale dalej też myślę, że trochę się przepłaca pod względem tego, że mamy o wiele więcej lepszych mikrofonów w lepszych cenach. Mamy możliwości na rynku, nawet właśnie Kruksik, ale no to nie jest jak coś reklama, ponieważ nie mam żadnej z nimi reklamy, to już mówię tak po prostu, bo sam korzystam z Kruxa na co dzień i no nawet nagrywanie jest spoko, ale Blue Yeti byłby lepszy pod względem no Novoxa na pewno. Novoxa byłby lepszy stanowczo, no bo to jednak jest Blue Yeti, jest to bardzo dobry mikrofon. No ale co prawda, to prawda, uważam, że nie jest potrzebny dla każdego, bo na taką, na co dzień, dla normalnego użytkownika Blue Yeti nie, jakby nie potrzebuje tego, jakby nie potrzebujesz Blue Yeti na co dzień, nie? W sensie jako normalny gracz sobie, który gra z kumplami na Discordzie w Minecrafta, CS-a czy cokolwiek innego.
strasznie podobne audio, a on jest o jakieś 200 zł tańszy.
Po co w ogóle dwa? Bo to jest chyba też mikrofon, to coś.
Nie, to jest statyw.
Czy to statyw?
To jest coś
Moja siostra nie wiedziała, co to statyw wtedy. O kurcze. Dobra, dawaj, odkręcaj to gówno.
do mikrofonu przyczepienia. Ten mikrofon to jest po prostu cudo, no.
Cudo ten mikrofon. Rozumiecie, widzowie, jakie to było cudo?
Bo nie będę mógł tego złożyć. Zobaczymy się za chwilę, ale jeszcze spróbuję. Dobra, jesteśmy z powrotem. Kamerzysta się obraził.
O, kamerzysta się obraził. Moja siostra się to znaczy obraziła na mnie, nie wiem dlaczego.
Prawie to.
O, jednak się odobraził.
Jak widać przyczepione, więc tylko jeszcze później przyczepię do komputera, więc patrzcie.
To był mój stary pokój. No brawo, brawo, no rusza się tak, Qenex.
Więc można takie.
Znaczy Kubek, przepraszam.
Na pewno będziecie słyszeć nowe audio dźwięku, takie o wiele lepsze.
Kubek, pięknie rusza się mikrofon. Być może i było lepsze, no na pewno było lepsze. I na tym się film kończy. Widzu, tak jak film się tutaj skończył, tak ja Ci dziękuję za oglądanie tego materiału. Przypominam o zostawieniu łapki i suba, bo czemu nie, ponieważ Ty i ja tworzymy ten kanał wspólnie. Bez tego to nigdzie ten kanał nie zajdzie. Dlatego zrób to w tym momencie, to Cię nic nie kosztuje. Napisz komentarz, który film był najciekawszy i no, względem tych rzeczy wszystkich, co Ci mówiłem w trakcie filmu, napisz. Jestem ciekaw, ile osób dotarło do samego końca. Ja Ci dziękuję za oglądanie. No i co? Na razie!